Narysuj nowy układ współrzędnych i w nim tą funkcję w dziedzinie liczb rzeczywistych. Następnie na tym wykresie zaznacz tą część funkcji f, która jest położona w takim przedziale od minus nieskończoności do dwójki. Dwójka jest tutaj i teraz odwzorowujemy ten punkt o tutaj w to miejsce i mamy zaznaczyć tą część funkcji, która jest położona od minus nieskończoności do dwójki. No to rysujemy. To musimy zamalować. I tutaj kółko też musimy zamalować na końcu, ponieważ przedział jest prawostronnie domknięty. I to tyle.